Cześć, witajcie, ja jestem Filszczer, to kolejny odcinek z Robloxa. Dziś wam przedstawię pięć fajnych trybów na nudę w Robloxie. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, bo lecimy na czterysta subskrypcji na tym kanale. Bez niepotrzebnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na miejscu piątym ląduje tryb o nazwie Mega Easy Obby. Jest to tryb, który kiedyś trochę grałem, dzisiaj na chwilę obecną mniej. Ostatnio mi się o tym trybie przypomniało. Jak sama nazwa mówi, są to po prostu obby z łatwymi przeszkodami. Jest, może się wydawać, że o, mega easy. No czasem, czasem może być nawet tak, coś takiego, że naprawdę może, że czasem będziecie próbowali jedną przeszkodę przejść dwa, trzy, a może nawet pięć razy. Nyd, y, pf, tryb idealny, aby zabić nudę. Na miejscu czwartym będzie Zombie Uprising, inaczej powstanie zombiaków, czy jakoś tak. Y, Jest to według mnie ciekawy tryb, y, którym musimy tak naprawdę bronić się przed zombiakami. No, wiem, że na Robloxie są na pewno jeden lepszy tryb, tylko nie pamiętam jego nazwy, ale to też jest bardzo dobry zajemnik, na którym naprawdę dobrze się bawię. Też jest to oczywiście, aby zabić nudę. Według mnie ten tryb ląduje właśnie na czwartym miejscu, ponieważ mógł być lepszy pod względem graficznym. Ale ogólnie sam tryb bardzo fajny. Lecimy dalej. Teraz przechodzimy na topkę. E, Na miejscu trzecim będzie Stay on the Cube. Chodzi o to, że będziemy na sześcian. Jest jakby mapa, na której się respimy. No i ten sześcian, czy akurat jaki nam wzięło y, kształt, będzie się obracał w dowolną stronę. Na samą piłkę, na samą sześcian spadają uśmiechnięte piłki, które po części niszczą naszą y, planetę, przez co staje się coraz bardziej dziurawa i omijanie tych przeszkód je, staje się uciążliwe. Ale ogólnie sam tryb bardzo mi się podobał, spędziłem przy nim. Odkryłem go w sumie dosyć niedawno, bo podczas kiedy chciałem, kiedy sobie usiadłem do komputera i powiedziałem, hmm, ej, a może nagram pięć najlepszych trybów Robloxa. Według tak mi się fajnie ten tryb spodobał, ponieważ grałem dużo takich gier. Podczas kiedy e, patrzyłem między grami, okazało się, znalazłem Don't Fall. Na miniaturce miało, no i to jest główna przyczyna, dlaczego ten tryb odkryłem. Lecimy dalej. <clears throat> Na miejscu pi-, na miejscu drugim będzie trochę straszniejszy, straszniejszy klimatach, chociaż nie za bardzo. Będzie to Panic jeden kropka zero. Mm, Jest to według mnie tryb, który może nie jest zbytnio ciekawy, ale po prostu można się w niego czuć, jest faktycznie klimacik. No i się po prostu w to przyjemnie gra. Yy, Jest to gra, która u mnie tak wysoko, yy, stanęła, ponieważ po prostu przyjemnie się w nią gra. Lecimy do miejsca pierwszego. Tryb, który będzie na pewno większości z wam znany, czyli Evand. Ewa, Ewanda? E, czekaj, kurna.
Evade.
Event. E, ogólnie jest to tryb, gdzie uciekamy przed e, dwuwymiarowymi memami. Jest to według mnie bardzo ciekawe. Znaczy, sam poważność tego trybu jest naprawdę minimalna, ale naprawdę jak się wczujecie w filmie, możecie się e, wystraszyć, możecie un- tam dosłownie jest to najbardziej wczuwająca gra e, ze wszystkich, które dzisiaj pokazałem. Jest to gra, którą e, pokazał mi Witolder kilka, chyba gdzieś na wrześniu i nie, nie jestem pewien jakby. Mm, Pokazał mi w wrześniu i jest to do dziś gram w ten tryb. Może nie jakoś superowo często, bo wiadomo, e, gdybym grał w jeden tryb cały czas, to po prostu by mi się to znudziło. Jeśli ty, widzu, masz jakieś propozycje, według ciebie, jaki jest najlepszy tryb na nudę, daj znać w komentarzu, a może zrobię nawet kolejną część mm, fajne tryby na nudę. Ja byłem Filszczer, a to był kolejny odcinek z Robloxa, no i kilku fajnych gierek.